Antczak i Pawlenka o Zabrzu.
Pięknie Król Złoty wygwizdał początek tego podcastu. Oczywiście to gwizdanie jest jak najbardziej uzasadnione, bo wiatr zmian wieje ostatnio nie tylko w Polsce, ale też mocno zawiewa od strony Zabrza. Wind of Change Scorpionsów, aż się łezka kręci wokół i te wspomnienia z obalenia muru berlińskiego, wyprodukowanie okolicznościowego modelu Volkswagena Scirocco, ileż wspomnień i aż chce się powiedzieć, że historia lubi się powtarzać, bo tak naprawdę co jakiś czas pojawia się mniejszy lub większy wiatr zmian.
Pan tu o polityce, a mnie się przypomniało podstawówka, jak na obozie, miałem chyba ze dwanaście lat, tańczyliśmy z dziewczynami w piwnicy i ta piosenka, i te dziewczyny, Beata, Justyna mi się przypomniała. No, ale wracajmy do tematu. Tak jest, panie Marcinie, zmiany, zmiany, zmiany. Za nami zacięty wyścig o pałac prezydencki i w sumie to niewiele się zmienia. Nowym prezydentem wciąż będzie wprawdzie obywatelski, ale jednak człowiek Prawa i Sprawiedliwości. Brak zmiany jednak w tym przypadku chyba wywołał pewien wiatr zmian, bo w koalicji rządzącej już nie ma nawet tej namiastki love, która była na początku. Kto wie, czy Wind of Change wiejący z gabinetów P S L u nie doprowadzi do zmiany sił oraz barw politycznych w rządzie. Pożyjemy, zobaczymy, ale z pewnością robi się ciekawie. Tak ciekawie, że mam ciągle ochotę na popcorn non-stop.
Mniam, mniam, a wszystko przez to, że po przegranych wyborach przez Rafała Trzaskowskiego nastał czas obwiniania się o wszystko i czasem te argumenty w obwinianiu wszystkich dookoła przypominają poziomem przedszkole, gdzie część chłopaków dokucza innemu, bo na przykład ma rude włosy. Niestety, brakuje zwyczajnej dojrzałości w polskiej polityce. Brakuje też cynizmu, a bez bycia cynikiem w polityce, jak mawiał mój profesor z nauk politycznych, to można się jedynie na zawał serca wykończyć. Dlatego na miejscu rządzących wziąłbym się do solidnej roboty, a nie przerzucania się winą. A jak robota, to najlepiej przy dobrej muzyce, na przykład coś w stylu Górniczo-hutnicza orkiestra dęta, robi nam Rafalala, robi nam Rafalala.
Ale jeszcze redaktor to śpiewająco wyraził. I zaraz chce się pracować, zapomina się o kłótniach oraz obwinianiu innych i zaraz taki wind of change mógłby ucichnąć. Wystarczy zwyczajnie zaśpiewać sobie takie rafalala.
A tu pełna powaga i spinanie się do granic możliwości. Ale wróćmy już do Zabrza, bo w naszym kochanym mieście wiatr zmian pojawił się już dobrych kilka miesięcy temu. A jak już zawiał, to jedenastego maja zdmuchnął z powierzchni Zabrza powiatową władzę, która rządziła sobie tutaj nieco ponad rok. Wygląda na to, że ten wiatr zmian jednak wcale nie ucichł i zaczyna frywolnie i coraz mocniej powiewać w innych miastach. Ostatnio w Gliwicach, gdzie grupa mieszkańców zainspirowana tym, co wydarzyło się jedenastego maja w Zabrzu, szykuje się do organizacji referendum w sprawie odwołania prezydent Kuczyńskiej-Budki, która sprawuje stanowisko niewiele dłużej niż odwołana Rupniewska.
I wygląda na to, że Zabrze stało się taką polską stolicą oddolnej demokracji, która zainspirowała mieszkańców wielu miast, gdzie panuje niezadowolenie z powiatowej władzy. Dlatego już w najbliższą sobotę czternastego czerwca w naszym mieście ma się odbyć taka konferencja, na której będzie między innymi radny Kamil Żbikowski oraz przedstawiciele miast referendalnych takich jak Gliwice, Nysa, Głubczyce, Gdynia, Oława czy Łódź. A wszystko pod hasłem Odzyskajmy swoje miasta. I na tej konferencji właśnie ma zostać podpisany tak zwany Manifest Zabrzański, cokolwiek miałoby to znaczyć.
Organizatorom i uczestnikom tej konferencji chodzi podobno o to, żeby zwrócić uwagę na pewne patologie w funkcjonowaniu polskich samorządów. Chcą oni również zwrócić się do rządu o pilne zmiany w przepisach dotyczących inicjatyw obywatelskich. Wind of Change, redaktorze, coraz mocniej wieje z Zabrza i ciekawe, co takiego nam finalnie przywieje albo kogo wywieje.
A zanim to się stanie, to na koniec wygwizdaj jeszcze Królu Złoty tę kultową piosenkę. Niechaj ludzie w jej rytmie się bujają, machają odpalonymi zapalniczkami i niech poczują jeszcze bardziej ten wiatr zmian. I też mi się dyskoteka w podstawówce przypomniała pięknie. Ament.